Mieszkańcom gminy Zdzieszowice i wszystkim przyjezdnym gościom wszystkiego co najlepsze na święta Wielkiej Nocy, wiosennych nastrojów, ciepłej i radosnej atmosfery, miłych spotkań z najbliższymi oraz smacznego jajka i mokrego lanego poniedziałku.
Szanowni Państwo, Szanowni Mieszkańcy, z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych chciałem skorzystać z okazji i złożyć nam wszystkim życzenia zdrowych i wesołych świąt wielkanocnych, obfitego śniadania wielkanocnego, a przede wszystkim spokojnych świąt spędzonych w rodzinie, w rodzinie, w rodzinnym gronie i w gronie przyjaciół. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Z okazji Świąt Wielkanocnych życzę radości, jakiej daje wiara w zmartwychwstanie Chrystusa. Niech nasze serca przepełnione będą miłością, pokojem i dobrocią. Życzę dobrych spotkań w rodzinnym gronie, spotkań z przyjaciółmi na ten szczególny czas.
Drodzy mieszkańcy powiatu krapkowickiego i szanowni goście przybywający do naszego pięknego powiatu w sercu Opolszczyzny. Z okazji Wielkiej Nocy życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt, pełnych nadziei, miłości, obfitujących w wzajemną życzliwość, a także wielu radosnych spotkań w gronie najbliższych. Wesołych świąt!
Z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy wszystkim mieszkańcom Krapkowic, wszystkim gościom przybywającym u nas chciałem złożyć życzenia wszystkiego najlepszego, błogosławionych, radosnych świąt Wielkiej Nocy, dużo wiary, optymizmu i nadziei oraz to, aby uśmiech towarzyszył nam przez cały rok. Wszystkiego najlepszego.